Otóż, Szanowni Państwo, dwudziestego w dniu dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące trzynastego roku odbyło się spotkanie z radnymi klubu Ziemia Jarocińska, na którym poinformowałem radnych o powzięciu informacji o możliwości wystąpienia nieprawidłowości w przygotowaniu inwestycji pod nazwą Rozbudowa Zakładu Gospodarowania Odpadów w Jarocinie. Mimo że w mojej wypowiedzi nie wskazałem na pana Mariusza Małynicza, nie padło jego nazwisko jako osoby odpowiedzialnej. W związku z tym, jeżeli pan Małynicz uważa, że ta wypowiedź dotyczyła jego osoby, jest mi przykro. Z tego powodu i z tego powodu przepraszam.